Agnieszka Lampart z, z gazety i portalu internetowego Scotland kropka p l. Witamy.
Witam, dobry wieczór. Bardzo słabo słyszę, ale postaram się natężyć słuch. Witam Państwa.
E, Czy teraz jest lepiej? Halo, halo?
Słyszę, halo.
Bardzo dobrze. E, Jesteś, jak tu patrzę na wizytówkę, jesteś editor-in-chief gazety Scotland kropka p l. Czy możesz nam trochę o niej powiedzieć? Co to jest, co to jest za projekt?
Tak, oczywiście. No mam nadzieję, że część słuchaczy zna nas już dobrze. Jesteśmy miesięcznikiem polonijnym wydawanym w Szkocji już od ponad półtora roku. Może niektórzy z Państwa pamiętają, startowaliśmy bardzo skromnie z szesnastoma stronami, w tej chwili mamy dwa razy więcej. Jest to magazyn miesięcznik, tak jak już powiedziałam, obejmujący zasięgiem całą Szkocję. I jesteśmy dla nas, dla Polaków właśnie mieszkających na terenie tego kraju, na terenie Szkocji. Stąd nazwa Scotland kropka p l.
Rozumiem jeszcze, bo właściwie po to, bo to rozmawiamy dzisiaj. Niedawno wystartowaliście z portalem internetowym Scotland kropka p l.
Tak.
Opowiedz nam jeszcze trochę o tym projekcie.
Tak, no portal to jest nasze młodsze dziecko, startujący olimpijczyk, bo wystartowaliśmy właśnie w olimpijską datę ósmego sierpnia tego roku. No jest to o wiele inna, no to jest inna dynamika przede wszystkim komunikacji z Polonią. Jest to, koncentrujemy się znowu na Szkocji tylko i wyłącznie i myślę, że najważniejszą taką częścią naszego portalu jest część społecznościowa, gdzie użytkownicy mogą swobodnie komunikować się wieloma sposobami, z których ciekawą opcją jest między innymi wysyłanie wiadomości pocztowych, taką wewnętrzną pocztą, forum, czat. Jest to nowe, nowe, nowa strona, pracujemy nadal nad ulepszaniem jej. Zapraszamy i prosimy o uwagi.
Jaki jest główny cel tego portalu? Czy to są informacje, czy to, to jest komunikacja, czy...
No nasza misja zarówno magazynu, jak i, jak i portalu jest, jest, jest następująca. No przede wszystkim integracja, integracja ze społeczeństwem szkockim, stąd mamy część informacyjną w, w portalu, na portalu i również w magazynie. No chcemy informować o tym, co dzieje się w Szkocji, żeby, żeby Polonia żyjąca tutaj, no żebyśmy wiedzieli, jakie mamy prawa, jakie, jakie mamy obowiązki, jak się tutaj żyje i jak mamy się zachowywać. No, natomiast drugą częścią tej naszej misji jest zachowanie naszej spójności, takiej tożsamości polskiej i to jest bardzo ważne i tutaj, jeżeli mówimy o portalu szczególnie, to właśnie, to właśnie wyraża się w tej części społecznościowej zwłaszcza. Chcemy, żeby no każdy z nas żyjąc na emigracji czuje się często jakoś tam wykorzeniony i, i tęskni za ojczyzną, za przyjaciółmi. No chcemy, żeby to było takie miejsce spotkań, spotkań i, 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 i znajdowania się nawzajem.
Powiedz może, co było najtrudniejsze podczas zakładania portalu oraz gazety, miesięcznika?
Um, e, trudne...
Bo wiadomo, że znajdujesz się w obcym kraju, obce państwo, obce prawo.
Tak. No myślę, że tak naprawdę najtrudniejszymi, najtrudniejszymi kwestiami to jest, tak mi się wydaje, znalezienie odpowiednich osób, osób zaufanych, osób, z którymi chcemy pracować, z którym nam się, z którymi nam się dobrze pracuje. Już w tej chwili pracujemy nad dwudziestym numerem magazynu i, i wiele osób to są, które, to są osoby, które były z nami od samego początku. Udało nam się zgromadzić świetny team ludzi, którzy, którzy świetnie się rozumieją i panuje super atmosfera. To jest dla nas ważne, bo, no bo, no bo, no bo, no bo myślę, że też odzwierciedla się to i w magazynie, i mam nadzieję w tym portalu, który dopiero co zaczęliśmy jakby organizować, tworzyć.
Czy, czy to, co zorganizowaliście już, też kierujecie do starszej Polonii, która pojawiła się tutaj po wojnie?
No właśnie, o ile portal jest jakiś w zasięgu dostępu do, do młodszej generacji, o tyle gazeta pisana, miesięcznik jak najbardziej jak najbardziej mamy nadzieję, że trafia, bo miejsca dystrybucyjne są tak, tak po prostu zorganizowane, że powinny trafiać też magazyny, nasz miesięcznik w, w ręce tak zwanej starszej generacji. Jest to dla nas osu- są to dla nas osoby bardzo ważne, bo, bo, bo jakby też przygotowały miejsce dla nas, dla, dla, dla młodych ludzi, którzy przyjechali tutaj w celach zarobkowych czy innych. Natomiast, natomiast no jak najbardziej myślę, że dla tamtych osób i takie mamy też od nich jakby informacje. Ważne jest to, że oni chcą wiedzieć, co, co, co nas dotyczy, młodych ludzi, czym my się interesujemy. A, a, a oczywiście, oczywiście bierzemy pod uwagę wszystkich czytelników i głównie magazyn pisany. Tak, tak dociera do, do, do Polonii starszej i mamy, mamy z nimi kontakt. Dziękujemy za, między innymi w tej chwili chciałam podziękować, jeżeli nas słuchają takie osoby, za to, że, że, że nas wspierają i, i kontaktują się z nami.
E, właśnie przeglądam portal Scotland kropka p l. E, pierwszy artykuł od góry to twój wywiad, e, twój, twoje sprawozdanie jakby z, z Highland Games.
Tak.
E, także tutaj warto, warto zerknąć. Ja przypomnę adres Scotland, S C O T L A N D kropka P L, Scotland kropka P L. E, zajrzyjcie tam, bardzo warto, na pewno warto. A jeszcze tylko możesz nam szybko zdradzić, co będzie w następnym numerze.
E, W następnym numerze jak zwykle e, wiele ciekawych informacji. Nie chcę właśnie za dużo zdradzać, e, dlatego że, dlatego że no, ma, ma to być niespodzianką.
Okej.
E, Oczekujcie nas w każdym razie e, na początku miesiąca. W tej chwili zawsze będziemy się e, ukazywali z początkiem miesiąca. Kiedyś było to w połowie, teraz e, powtarzam raz jeszcze na początku każdego miesiąca. E, Zapraszam wszystkich czytelników. E, A na portal zapraszam do, oczywiście też na stronę internetową. Będzie coraz więcej wywiadów, e, właśnie też wideowywiadów z ciekawymi ludźmi. A, a ja też dziękuję. Chciałam powiedzieć, że jako wasz słuchacz <laughs> bardzo się cieszę, że mamy polskie radio i polską audycję, bo jesteście tak ważnym medium też e, dla polskiej Polonii. Także też gratuluję i życzę powodzenia.
Dziękujemy bardzo. E, Agnieszka Lampart, e, editor-in-chief Scotland kropka p l. Dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia.
Słuchacie Radia Leith F M po polsku. Słuchacie Radia Leith F M po polsku.